Odcinek, witam, elo, cześć, siemanko, w mojej kochnie.
Siemano kolano.
Ale kurde, ten jakiś magiczny.
Który? Ej, zielony taki.
No tak, magiczny, ale ma, ale ma sukienkę, wziąłem, ale ma spódnicę.
Najebany.
<laughs> Czy to spodnie?
Petardami go może wezmę, co? Petardy będą dobre na niego. Czy na niego to działa?
No chuj, wkurza się.
A jak działa, ale petardziochy robią robotę.
O, ci jeb.
Ho, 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 ho.
Umarłem.
Ale ci jebno.
Tutaj wal w Rezova. Pomóż mu, Marek.
Umarłem. Uciekaj.
Ale fart, ej.
A, a, a.
Ale to był fart.
Farcik to był, Kubuś, farcik.
Troszkę tak. Chcecie eksplozję wybuchową? Pyk, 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 pyk.
Co to?
Kurwa, ty tam podlazłeś? Na chuj ty tam podchodzisz? Chłop macha miotłą tak potężną, a ten se podchodzi pod niego.
To się mówi, a nie
Ma fajerwerki dzisiaj w nocy.
strzelać.
Jak o, pa.
Tamtych. Na lewo daj.
Jeszcze, ale on jest chyba i odporny.
No, odporne takie.
Patrz. On chłop odporny, on ma w dupce. Odporny jest, szkoda mi na to marnować.
Takimi strzałami to se tego nic nie robi.
Najwidoczniej tak. Zwykle na niego lepiej. Jaki on ma zasięg?
No ma, ma. Kurde ty chuju, ty. Czemu tak szybko jebną? A coś się tutaj pali, coś podpali. Coś, coś podpali, ja nie wiem kto.
Mocny. Dobra, patrz. Easy, easy peasy.
Siedem dolców, zajebiście.
Do rozdzielni trzeba wejść.
Otwieraj, chodź tutaj, otwórz to, otwórz to. Haj.
Kubuś, to twoje zadanie, to jest Kubusia robota.
Chodź tutaj, chodź, Kubuś, dawaj, chodź tu, tu, tutaj, szybko.
Transformator? A co do takiego transformatora? Co to jest? O, właśnie.
Chłop się powiesi.
To się powiesi, no. Ej, normalnie jakby była taka apokalipsa, jakbyś widział co trzecią osobę taką powieszoną, to by ci psycha tak jebła.
Jestem w środku.
No, co to jest w ogóle? Tyle trupów. Marek, gramy w, yy, w Jasia, głupiego Jasia.
Tego Stasia.
Podanie, podanie.
Kurwa mać.
Nie, nie, to już jest chore, nie? Dobra.
Zrobione.
No jak oni go tutaj umieścili tak bez sensu?
Jak bez sensu, sensem.
Czy na rurze tak. Tak się powiesił na rurze? Co mu, psycha jebła?
No jeba.
Czy może był zarażony?
Wiem.
Czy czemu tak?
Tak, był zarażony i się zabił.
Chyba tak, no bo jak był zdrowy, to czemu miał tak, no.
A jakie, a jakie ma oczka, jakie ma oczka? Ja zaważony był.
A właśnie, czekaj. Zarażony był, tak.
No, ale chuj.
Zarażony.
No dobrze w sumie.
To do, to dobrze, że wiesz, takich ludzi trzeba szanować, bo mogliby kogoś zabijać, a tak to, wiesz, zabili się i...
Hmm.
Jasne, leź na szczyt. Bułka z masłem.
O, widz, siema widz, co ty tam?
Cholera, kabel się urwał.
<laughs>
O kurde, i paliwo też się podpaliło.
Czemu ja zapalę?
Samice z kontenera wyszły.
Troszkę tak.
No i Kubuś spinaczka nas czeka.
O, Kubuś, znaczy Kubusia czeka wspinaczka.
Czeka nas, no czeka jego.
Bo ja to wiesz, ja to się umiem wspinać, Kubuś, wie, wiesz o co chodzi. I Z klikam i lecę, nie? Jak Małysz. Wiesz o co chodzi.
Kurwa, czemu mi to nie działa?
To ci nie działa. Dawać pany, dawać, dawać.
Jak tam wlazłeś?
Pójdę w chuj.
Do, do środka.
A, moja kostka.
To czekam na Kubusia. Tak.
No Kubuś, idź, bo blokujesz przejście.
No już jesteśmy.
No jak mam iść?
No kurwa, Kubuś, no co ty to?
No idź, kurwa.
Jezu. No Kubuś to, to on tak troluje tą gierkę.
No idź.
Kubuś lubi trollować giera, nie?
No lubi coś. Co on robi? Pak, spyta małpa z niego.
<laughs> A kurwa, spadłem na ziemię. Ja ci pierdolę, no gdzieś chodzić.
Pyk.
No idzie tam, popójdziesz. Poczekaj na Kubusia, Łukasz, tutaj, bo nie wyjdzie teraz. Oho!
No.
Oho!
<laughs> Czekaj,
<laughs>
Ej, czemu się nie złapał?
zejdę po niego. A kurwa, ja też się już chciałem pocie... Chciałem ci uratować. Kurcze pieczone. Chciałem ci uratować.
Chciałem ci uratować też, ale żeś się dał zabić.
No.
No na lewo tam, Kubuś, po tej... O, pięknie, pięknie, pięknie.
Poszedł?
No już, już te teraz nie wyjdzie dalej.
<laughs> Kubuś, dawaj.
O kurde.
Co takiego się dzieje? O kur... O cholera, o to to było. To było sassy. O kur... O cholera. Mm, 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 mm.
A ja teraz nie wiem, gdzie teraz iść w ogóle. Jak tam do, do góry wejść? Kurczę. Co jest? Wiecie, macie jakiś pomysł?
Po tych, po tych gównach, chłop.
Ciężko.
O ja pierdolę, nie!
Aha.
Dobra, zdech to.
Po tych gównach, okej.
Pojebałeś z tymi parkerami.
Zjebałem.
Pojebało ich, nie? Kurde! Ja też, ja nie wiem, gdzie skakać.
Gdzieś na pewno.
No gdzie teraz, Marek?
Co? Co? Nie, nie wiesz? Nie wiesz?
O, o.
Nie wiesz? Nie wiesz gdzie?
O, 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 o.
Nie wiesz? Nie wiesz, to tutaj było, na górze było.
O.
No.
Crane.
Kran!
Tak, pamiętam.
Kran!
Krank.
Czemu to takie jakieś kurde takie są?
Ja idę w kino.
U kurwa zombie, ja pierdolę, Łukasz. Załóż pampersa. <laughs>
Bez litości.
Już jestem u was? Dobra.
Tutaj chociaż dali drabinę jakąś.
No. Tutaj już nie. Tutaj zabrakło tej drabiny. Kurczę, ale trudno wspinaczka ogólnie.
Fajne.
Kurde, spadł. Nie, dobra. Jakimś fartem... Jakimś fartem się trzymałem.
Oczywiście przestało padać dopiero teraz.
Idziecie? Bo już jestem na górze.
Już.
Ja jestem za Kubą.
Z W, na chwilkę, Z W takie na chwilkę zobaczyć, czy jest obiad, czy jak to wygląda.
Obiad w sensie kolacja?
No to otwieraj tak, tutaj F-kę, F-kę trzeba było gdzieś F-kę, a potem idziemy tam na samą górę.
Wysadzamy go? A, dobra.
Kurwa, gdzie kapeć?
Czy ktoś mnie słyszy? Mam ważną wiadomość. Nazywam się Kyle Crane i nadaję z miasta Harran ze strefy kwarantanny. Pułkownik Tanner i Ministerstwo Obrony kłamią. W mieście wciąż są żywi, zdrowi ludzie. Chcą zbombardować Harran, ale jeśli te bomby spadną, wiedzcie, że Tanner i ministerstwo to banda zimnokrwistych morderców. O cholera! W strefie kwarantanny został ktoś żywy? Hej, słyszysz mnie? Mnie? Tu? Wiedziałem! Wiedziałem! Oh, było blisko.
O kurwa. Nawet jak najebany jestem, to wow.
Crane, czy to ty? Słyszysz nas?
Czego kurwa chcecie?
Chcemy dać ci szansę na opuszczenie Tego strasznego miejsca.
Tak? A niby z jakiej paki? Nie dowiedziałem się, kto miał ten zasrany plik. Nie musicie mi płacić honorarium.
Wszystko zostało zapomniane, Kyle. Miejmy to już za sobą. Musisz tylko zabrać ze sobą badania doktora Zira, a my przyślemy po ciebie ładny, bezpieczny helikopter.
Dobrze wiem, co było w tym pliku. Chcieliście przerobić wirusa na broń biologiczną.
Crane!
Ach.
O mój Boże! Potrzebujecie tego leku, żeby poprawić swój P R. To wasz jedyny ratunek. Przekonać wszystkich, że cały czas szukaliście lekarstwa.
To insynuacje, Crane. Zdobądź wyniki badań, a wszystko będzie w porządku.
Ale kurwa.
Chcecie wyników badań?
Ciekawe.
Czekajcie na mój sygnał.
No ja bym jej nie dał tego.
Jesteś tam? Zainstalowałem wzmacniacz.
Chyba idziemy na górę.
Wiadomo, Crane. Teraz zjedź po linie. Tunel, o którym mówiłem, jest blisko drugiego zaczepu.
No, Łukasz.
Jadę.
Chodź na górę. Czemu żeś zjechał? Ja pierdolę. Takie piękne widoki.
Kto ma psychę i podskoczy o, na linię? Ej, podskoczcie na linię. Kto ma psychę, żeby podskakiwać na linię?
Ja podskoczyłem kilka razy.
Tak, tak, na pewno.
I to niechcący.
Marek nie ma na pewno takiej psychy. Ja specjalnie to robię, bo jestem pojebany. <laughs> A wy nie macie takiej psychy na pewno, żeby tak zrobić.
Niechcący.
No właśnie. Tak myślałem, że niechcący. To siedzi na tyrolce chyba daleko gdzieś, nie, gdzie nie trzeba. Ale to co? Dotrze do tunelu, to nie jest jeszcze koniec misji? A ja, czy to nie będzie koniec gry? Powiedz Marek, bo jak to będzie koniec gry, to przestańmy to robić. No. O, pradawny Marku, powiedz coś, kurwa, no.
Że, że do Camdena trzeba iść, nie?
O kurczę. O nie. Kurczę. I don't fucking know. To nie tutaj chyba. Tutaj?
Jasne, co może pójść źle?
No wszystko.
<chuckles>
Wokół.
Żaby. <laughs>
No i Bosik też się znalazł.
Haha. O, fajny czołg.
O kurczę, no. A i mocne to jest.
To ciało? <laughs>
Zobacz sobie, ile tu jest ciał.
No, o kurwa.
<laughs> Ale go wywaliłem z butów, że aż klucz zgubił.
Ból, ból, ból.
Gol, gol, gol.
Łukasz trzeba płynąć.
Kurczę, niedobrze. Ból, ból. O, zaoszczędziłem chociaż tylko płynięcie.
Zainstalowałem wzmacniacz na maszcie antenowym i nadałem wiadomość. Rychło w czas.
<clears throat> Ty się tak nie ciesz.
Doktorze Camden, tu Kyle Crane, słychać mnie?
Słyszę pana. Czy udaje się pan teraz do mnie? Jestem zwarty i gotowy, potrzebuję tylko próbek.
Właśnie je panu niosę, doktorze.
Tylko proszę pamiętać, że utknąłem w środku mniej więcej tysiąca zombie.
Rozumiem. Będę niebawem.
Doskonale. Nigdzie się nie wybieram.
Doktor Campbell.
Już taka jakąś końcóweczka.
No to tak, żebyśmy jeszcze te poboczne robili, nie? Ale i tak uważam, że to strasznie krótko było. Ogólnie, ale...
No.
A da się robić potem misję.
Krótko, Kuba, nie? Bo to mam wrażenie, że strasznie krubo, y, krótko te, te misje trwały.
Tak.
Parę misji, jak ja się czuję, jakbym parę pobocznych zrobił, a nie, że parę...
A to powinno być jak w gothicu.
Co?
Mówię, że to powinno być tak jak w Gothicu jest.
No coś takiego, kurczę, ile w Gothicu jest misji. Albo w Wiedźminie, w Wiedźminie to już w ogóle.
No, w trójce jeszcze.
No, w trójce mówię właśnie o trójce, bo w inne wersji nie grałem.
Gdzie mam, gdzie mam iść?
No tutaj trzeba czekać tutaj na tego.
Chodź.
Nie, nie, nie tutaj. Co? Tu pod wodę? Nie, tu nie ma wody. Tutaj, pod ten, na dół.
Idziecie?
No. No to i tak wiesz, bo tu jest y, dodatek jest ogólnie do tej gry. Tryb jakiś zombie, co grałem chwilę w ten tryb zombie. No tak wiesz, nawet jak to przejdziemy, to jeszcze jest tutaj parę rzeczy do robienia. Prócz tych fabularnych, yy, pobocznych.
Ale misję fabularną się samemu robi jak coś. Ostatnio.
Jak mis... Ostatnio, ostatnio misję się robi samemu?
Chyba tam.
Kurczę, zginąłem. A, to słabo.
No tam parkour jest taki przejebany.
Słabo straszne.
Co ty gadasz?
No.
Oszukuje nas.
<laughs> No wiem. Co to zbyt?
Dobra, ja za dwóch.
Z W? Koniec odcinka.